Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, czy to, co dzieje się podczas intymnych chwil, może mieć wpływ na twoje zdrowie, nie tylko emocjonalne, ale także fizyczne? Mało kto mówi o tym otwarcie, a jeszcze mniej osób tłumaczy to w sposób spokojny, rzetelny i oparty na wiedzy medycznej. A jednak wiele kobiet, szczególnie w dojrzałym wieku, zadaje sobie to pytanie w ciszy, często z niepokojem lub wstydem. Dziś porozmawiamy o temacie intymnym, ale bardzo ważnym. Czy połykanie płynów podczas seksu jest dla kobiet bezpieczne? Czy może wiązać się z jakimkolwiek ryzykiem? A może są sytuacje, w których warto zachować szczególną ostrożność? Witam Cię w Zdrowie i Życie. Miejscu, w którym mówimy prostym językiem o sprawach, które naprawdę wpływają na Twoje zdrowie, samopoczucie i jakość życia. Bez sensacji, bez straszenia, ale też bez tabu. Ten temat jest ważny właśnie teraz, ponieważ coraz więcej kobiet, zarówno młodszych, jak i starszych, chce podejmować świadome decyzje dotyczące swojej intymności. A świadomość to zdrowie. Być może ty albo ktoś z twoich bliskich zastanawia się nad tym i nie wie, komu zaufać. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam cię serdecznie. Zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie i napisz w komentarzu, czy ten temat jest dla ciebie ważny. Dzięki temu możemy tworzyć więcej treści, które naprawdę pomagają i odpowiadają na realne pytania kobiet i ich rodzin. Kiedy mówimy o połykaniu płynów podczas seksu, bardzo ważne jest, aby już na samym początku oddzielić fakty medyczne od emocji, mitów i przekonań kulturowych, które przez lata narastały wokół tego tematu. W gabinecie lekarskim to pytanie pojawia się częściej niż wiele osób sądzi, szczególnie u kobiet dorosłych i starszych, które chcą lepiej rozumieć swoje ciało i podejmować świadome decyzje dotyczące zdrowia intymnego. Z medycznego punktu widzenia najczęściej mówimy tutaj o kontakcie z nasieniem, czyli płynem ustrojowym mężczyzny, który ma bardzo konkretny skład i określone właściwości biologiczne, a jednocześnie budzi wiele niepokoju, głównie z powodu braku rzetelnej edukacji. Nasienie w zdecydowanej większości składa się z wody, a pozostałą część stanowią białka, enzymy, fruktoza oraz niewielkie ilości minerałów. Dla układu pokarmowego zdrowej kobiety nie jest to substancja obca ani szczególnie obciążająca. Żołądek i jelita każdego dnia radzą sobie z bakteriami, wirusami, toksynami środowiskowymi oraz trudnymi do strawienia składnikami pochodzącymi z pożywienia. W tym kontekście jednorazowy kontakt z nasieniem u osoby bez alergii i z prawidłowo funkcjonującym układem odpornościowym nie stanowi sam w sobie zagrożenia dla zdrowia fizycznego. Organizm traktuje ten płyn jak każdą inną substancję organiczną, która ulega procesom trawiennym.
Jednocześnie trzeba jasno powiedzieć, że zdrowie intymne nie ogranicza się wyłącznie do fizjologii. Ciało i psychika są ze sobą ściśle powiązane. Jeżeli dana sytuacja wywołuje napięcie, stres, poczucie przymusu lub wewnętrzny dyskomfort, reakcja organizmu może być zupełnie inna. W takich przypadkach kobiety często zgłaszają objawy ze strony układu pokarmowego, takie jak nudności, uczucie ciężkości w żołądku czy zgaga. Nie są to objawy toksycznego działania płynu, lecz efekt reakcji stresowej organizmu, który uruchamia mechanizmy obronne. Dlatego tak istotne jest, aby każda decyzja w sferze intymnej była zgodna z własnymi granicami i poczuciem bezpieczeństwa. W codziennym życiu wiele kobiet nie odczuwa żadnych negatywnych skutków zdrowotnych po takim kontakcie. Inne natomiast zauważają, że ich organizm reaguje wrażliwiej. Może to wynikać z wieku, zmian hormonalnych, obniżonej odporności lub indywidualnych predyspozycji. Z wiekiem błony śluzowe stają się bardziej delikatne, a naturalne mechanizmy ochronne organizmu mogą działać wolniej. To sprawia, że nawet sytuacje wcześniej dobrze tolerowane mogą po latach wywoływać inne reakcje. Nie oznacza to jednak choroby, lecz naturalny proces starzenia się organizmu. Warto również zwrócić uwagę na częsty błąd myślowy, który pojawia się w rozmowach na ten temat. Wiele osób uważa, że skoro coś jest naturalne, to automatycznie jest całkowicie bezpieczne w każdej sytuacji. Medycyna pokazuje jednak wyraźnie, że kluczowy jest kontekst. Stan zdrowia partnera, jego styl życia, brak lub obecność infekcji, a także ogólna higiena mają ogromne znaczenie. To nie sam płyn jest głównym czynnikiem ryzyka, lecz możliwość kontaktu z patogenami, jeśli partner nie jest zdrowy lub nie wykonuje regularnych badań. Zdarzają się także reakcje alergiczne, choć są one rzadkie. U niewielkiej grupy kobiet może wystąpić nadwrażliwość na białka zawarte w nasieniu, objawiająca się pieczeniem w gardle, swędzeniem, obrzękiem lub podrażnieniem błon śluzowych. Takie objawy zawsze powinny być sygnałem ostrzegawczym i wskazaniem do konsultacji lekarskiej. Ignorowanie ich i powtarzanie sytuacji może prowadzić do nasilenia reakcji organizmu. Nie można też pominąć aspektu emocjonalnego i relacyjnego. Dla wielu kobiet decyzje dotyczące intymności są silnie związane z relacją partnerską, poczuciem bliskości i zaufania. Jeśli kobieta czuje presję, nawet subtelną, jej ciało często reaguje napięciem. Długotrwałe napięcie w sferze intymnej może z kolei wpływać na hormony, sen, odporność i ogólne samopoczucie. Z tego powodu lekarze coraz częściej podkreślają, że zdrowie seksualne to nie tylko brak chorób, ale także poczucie komfortu, bezpieczeństwa i szacunku wobec samej siebie. Sygnały ostrzegawcze, na które warto zwrócić uwagę po takich doświadczeniach, to nawracające infekcje jamy ustnej, pieczenie, ból gardła, problemy żołądkowe lub ogólne osłabienie. Nie oznaczają one automatycznie poważnego problemu, ale są sygnałem, że organizm potrzebuje uwagi. W takich sytuacjach rozmowa z lekarzem jest najlepszym i najbezpieczniejszym rozwiązaniem, ponieważ pozwala rozwiać wątpliwości i wykluczyć inne przyczyny dolegliwości.
Podsumowując, połykanie płynów podczas seksu z biologicznego punktu widzenia nie jest dla większości zdrowych kobiet niebezpieczne, ale nie jest to temat, który można rozpatrywać w oderwaniu od zdrowia, wieku, odporności i psychicznego komfortu. Każde ciało reaguje inaczej, a prawdziwa troska o zdrowie polega na uważnym słuchaniu sygnałów, jakie ono wysyła. Świadomość, spokój i wiedza są tutaj znacznie ważniejsze niż strach czy presja wynikająca z cudzych opinii. Kiedy zagłębiamy się w temat połykaniu płynów podczas seksu, bardzo szybko zauważamy, że to nie sama czynność budzi największe zagrożenia, lecz brak wiedzy, błędne przekonania oraz pomijanie kontekstu zdrowotnego. Przez wiele lat kwestie związane ze zdrowiem intymnym kobiet były traktowane powierzchownie lub wręcz przemilczane, co sprawiło, że wokół nich narosło wiele mitów. Kobiety, szczególnie w dojrzałym wieku, często nie miały dostępu do rzetelnych informacji, a swoje decyzje opierały na zasłyszanych opiniach, wrażeniach lub przekazach kulturowych, które nie miały nic wspólnego z medycyną. Jednym z najczęstszych mitów jest przekonanie, że połykanie nasienia zawsze jest całkowicie bezpieczne, niezależnie od okoliczności. Medycyna jasno pokazuje, że największym potencjalnym ryzykiem nie jest sam skład płynu, lecz możliwość przeniesienia infekcji. Choroby przenoszone drogą płciową nie zawsze dają widoczne objawy, szczególnie u mężczyzn. Partner może czuć się zdrowy, a mimo to być nosicielem bakterii lub wirusów, które w kontakcie z błonami śluzowymi jamy ustnej mogą prowadzić do zakażenia. To ryzyko istnieje niezależnie od wieku. Ale z czasem, gdy odporność naturalnie słabnie, organizm kobiety może reagować na takie czynniki szybciej i silniej. Wraz z wiekiem zmienia się także gospodarka hormonalna kobiety. Spadek poziomu estrogenów, szczególnie po menopauzie, wpływa na kondycję błon śluzowych, które stają się cieńsze, bardziej suche i podatne na mikrourazy. Takie mikrouszkodzenia mogą ułatwiać wnikanie drobnoustrojów do organizmu. Dlatego to, co w młodszym wieku nie powodowało żadnych dolegliwości, po latach może prowadzić do podrażnień lub infekcji. Nie jest to powód do strachu, lecz do większej uważności i troski o siebie. Kolejnym często powtarzanym mitem jest przekonanie, że nasienie ma szczególne, wręcz magiczne właściwości zdrowotne. W internecie można spotkać twierdzenia, że poprawia nastrój, wzmacnia odporność lub korzystnie wpływa na skórę. Z naukowego punktu widzenia nie ma dowodów, które potwierdzałyby takie działanie w realnym klinicznym znaczeniu. Owszem, zawiera ono śladowe ilości składników odżywczych, ale są one zbyt małe, by miały jakikolwiek zauważalny wpływ na zdrowie kobiety. Budowanie oczekiwań zdrowotnych wokół takich przekazów może prowadzić do rozczarowania lub ignorowania prawdziwych potrzeb organizmu.
Nie można też pominąć aspektu psychologicznego, który odgrywa ogromną rolę w reakcji ciała. Jeżeli kobieta doświadcza presji, poczucia obowiązku lub wstydu, jej organizm reaguje stresem. Stres z kolei wpływa na układ hormonalny, trawienny i odpornościowy. Wiele kobiet zgłasza w takich sytuacjach bóle brzucha, mdłości, napięcie w gardle lub uczucie dyskomfortu, które nie mają nic wspólnego z toksycznością płynu, lecz są efektem reakcji emocjonalnej. Z tego powodu lekarze coraz częściej podkreślają, że zdrowie seksualne to również zdrowie psychiczne. Istnieje także mit, że jeśli kobieta nigdy wcześniej nie miała problemów, to nie musi się niczym martwić w przyszłości. Tymczasem zdrowie nie jest stanem stałym, lecz procesem. Zmiany w diecie, przyjmowane leki, choroby przewlekłe, takie jak cukrzyca czy nadciśnienie, a także ogólne osłabienie organizmu mogą wpływać na to, jak ciało reaguje na różne bodźce. Dlatego tak ważne jest regularne monitorowanie swojego stanu zdrowia i reagowanie na nawet drobne sygnały ostrzegawcze. Badania pokazują, że kobiety, które otwarcie rozmawiają z partnerem o swoich granicach i potrzebach, rzadziej doświadczają negatywnych skutków zdrowotnych związanych z życiem intymnym. Otwartość i zaufanie zmniejszają stres, a tym samym obciążenie organizmu. Z kolei brak komunikacji często prowadzi do napięcia, które z czasem może manifestować się w postaci problemów zdrowotnych niezwiązanych bezpośrednio z seksem, takich jak bezsenność czy osłabienie odporności. Ważnym czynnikiem ryzyka, o którym rzadko się mówi, jest również brak regularnych badań kontrolnych u partnera. Zdrowie intymne jest wspólną odpowiedzialnością, a nie wyłącznie sprawą kobiety. Regularne badania i dbałość o higienę zmniejszają ryzyko przeniesienia infekcji i budują poczucie bezpieczeństwa w relacji. Podsumowując ten rozdział, warto jasno podkreślić, że największym zagrożeniem nie jest sama czynność, lecz brak wiedzy, presja oraz ignorowanie sygnałów wysyłanych przez ciało. Mity, które krążą wokół tego tematu, często prowadzą do skrajności, albo nieuzasadnionego lęku, albo niebezpiecznej beztroski. Zdrowe podejście polega na równowadze, świadomości, rozmowie, regularnych badaniach i szacunku do własnych granic. To właśnie te elementy, a nie sensacyjne przekazy, stanowią fundament prawdziwego zdrowia intymnego. Kiedy mówimy o zdrowiu intymnym kobiet, kluczowe znaczenie ma jedno podstawowe założenie. Każda decyzja powinna być świadoma, dobrowolna i zgodna z własnym samopoczuciem fizycznym oraz emocjonalnym. Nie istnieje jedna uniwersalna odpowiedź, która byłaby dobra dla wszystkich kobiet, niezależnie od wieku, stanu zdrowia czy sytuacji życiowej. Dlatego pierwszym i najważniejszym krokiem jest uważne słuchanie własnego ciała. Jeśli dana sytuacja wywołuje niepokój, napięcie lub wewnętrzny sprzeciw, jest to sygnał, którego nie należy ignorować. Zdrowie nie polega na spełnianiu oczekiwań innych, lecz na trosce o siebie.
Bardzo istotnym elementem profilaktyki jest regularny kontakt z lekarzem ginekologiem. Wizyty kontrolne nie służą wyłącznie wykonywaniu badań, ale także rozmowie. Wiele kobiet obawia się poruszania tematów intymnych, jednak z punktu widzenia medycyny są one tak samo ważne jak pytania dotyczące serca, stawów czy cukru we krwi. Dobry specjalista potrafi wytłumaczyć, jakie zachowania są bezpieczne, a kiedy warto zachować ostrożność, biorąc pod uwagę wiek, hormony, choroby przewlekłe czy przyjmowane leki. W codziennym życiu ogromną rolę odgrywa także komunikacja z partnerem. Zdrowa relacja opiera się na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Otwarte rozmowy o granicach, potrzebach i obawach nie osłabiają bliskości, lecz ją wzmacniają. Kobieta, która czuje się bezpieczna i wysłuchana, rzadziej doświadcza stresu, a to bezpośrednio przekłada się na lepsze funkcjonowanie układu odpornościowego i hormonalnego. Warto pamiętać, że zdrowie intymne to wspólna odpowiedzialność, a nie jednostronny obowiązek. Z praktycznego punktu widzenia ważne jest także dbanie o ogólną kondycję organizmu. Odpowiednie nawodnienie, zbilansowana dieta bogata w warzywa, białko i zdrowe tłuszcze oraz regularny sen wzmacniają naturalne mechanizmy obronne. Organizm dobrze odżywiony i wypoczęty lepiej radzi sobie z różnymi bodźcami i szybciej regeneruje się po ewentualnych podrażnieniach. Nie są to działania spektakularne, ale to właśnie one mają największy wpływ na długoterminowe zdrowie. Jeżeli po kontaktach intymnych pojawiają się niepokojące objawy, takie jak pieczenie w gardle, nawracające infekcje jamy ustnej, ból brzucha czy ogólne osłabienie, nie należy ich bagatelizować. Wczesna reakcja pozwala uniknąć powikłań i daje poczucie kontroli nad własnym zdrowiem. Często wystarczy prosta konsultacja, aby rozwiać wątpliwości i ustalić, czy objawy mają związek z infekcją, alergią czy zupełnie inną przyczyną. Wiele kobiet pyta również o naturalne sposoby wspierania organizmu. W tym kontekście warto mówić o rozwiązaniach bezpiecznych i rozsądnych, a nie o cudownych metodach. Wzmacnianie odporności poprzez zdrową dietę, umiarkowaną aktywność fizyczną i redukcję stresu ma znacznie większe znaczenie niż sięganie po niesprawdzone suplementy. Delikatne napary ziołowe, odpowiednia higiena jamy ustnej i unikanie używek mogą wspierać ogólne samopoczucie, ale nie zastąpią opieki medycznej, jeśli pojawią się problemy. Nie można również zapominać o aspekcie psychicznym. Poczucie wstydu, winy czy presji w sferze intymnej z czasem odbija się na całym organizmie. Długotrwały stres może prowadzić do zaburzeń snu, problemów trawiennych, obniżonej odporności, a nawet pogorszenia nastroju. Dlatego tak ważne jest, aby kobieta dawała sobie prawo do własnych wyborów i nie porównywała się do innych. Każde ciało ma swoją historię i swoje tempo. Kiedy warto szukać pomocy specjalisty? Zawsze wtedy, gdy pojawiają się powtarzające się dolegliwości, ból, reakcje alergiczne lub silny dyskomfort psychiczny. Konsultacja z lekarzem lub terapeutą nie jest oznaką słabości, lecz dojrzałości i odpowiedzialności za własne zdrowie.
Wczesna rozmowa często pozwala zapobiec poważniejszym problemom i przywrócić spokój. Na zakończenie tego rozdziału warto podkreślić jedną, bardzo ważną myśl. Troska o zdrowie intymne jest formą miłości do samej siebie. Niezależnie od wieku, zawsze jest dobry moment, aby lepiej zrozumieć swoje ciało, zadbać o swoje granice i poprawić jakość życia. Małe, codzienne decyzje, oparte na wiedzy, spokoju i szacunku do siebie, mają ogromną moc. To właśnie one budują prawdziwe zdrowie, które towarzyszy kobiecie przez całe życie. Na zakończenie tej rozmowy warto jeszcze raz podkreślić to, co jest w tym temacie najważniejsze. Zdrowie intymne kobiet nie powinno być źródłem wstydu, lęku ani presji. Połykanie płynów podczas seksu z medycznego punktu widzenia w większości przypadków nie stanowi zagrożenia dla zdrowych kobiet, ale zawsze musi być rozpatrywane w szerszym kontekście stanu zdrowia, wieku, odporności oraz osobistego komfortu. Każde ciało reaguje inaczej i to właśnie uważność na własne sygnały jest najlepszym przewodnikiem. Dowiedziałaś się dziś, że największe ryzyko nie wynika z samej czynności, lecz z braku wiedzy, nieświadomości zdrowia partnera, ignorowania objawów oraz działania wbrew własnym granicom. Świadome decyzje, regularne badania i otwarta rozmowa, zarówno z lekarzem, jak i z partnerem, są fundamentem bezpieczeństwa i dobrego samopoczucia na każdym etapie życia. Warto pamiętać, że profilaktyka i troska o siebie to nie jednorazowe działania, ale proces. Nawet niewielkie zmiany w codziennych nawykach, większa uważność i lepsze zrozumienie własnego ciała mogą znacząco poprawić jakość życia, nie tylko intymnego, ale ogólnego. Zdrowie to odpowiedzialność, ale też akt szacunku wobec samej siebie. Dziękuję Ci, że byłaś dziś z nami. Jeśli ten materiał pomógł Ci spojrzeć na ten temat spokojniej lub dał odpowiedzi na nurtujące pytania, zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie, zostaw komentarz i podziel się tym filmem z bliskimi. W Zdrowie i Życie Twoje zdrowie jest zawsze na pierwszym miejscu.